Szczęść Boże, szczęść Boże. Zaczął się czerwiec. Kiedy nagrywam ten filmik, jest pierwszy dzień czerwca, a więc Dzień Dziecka. Więc przyjmijcie serdeczne życzenia. Tak, ja już wiem, że jesteście duzi i że już Dzień Dziecka to już dawno za wami, ale to bzdura. Ja już mam swoje lata, cały czas się cieszę, kiedy mama i tata składają mi życzenia na Dzień Dziecka. Zresztą wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, także przyjmijcie te życzenia pięknego, dobrego dnia, takiej dziecięcej radości, żebyście jej nigdy nie stracili. To jest coś, co jest bardzo piękne i co też jest owocem działania Ducha Świętego w naszym sercu. No, dziś chciałbym też powiedzieć o dzieciach. O dzieciach, które są dla nas przykładem, wzorem, które Kościół też ogłosił albo w krótkim czasie wierzymy, że ogłosi świętymi, błogosławionymi, a więc o małych dzieciach, które zrobiły bardzo szybką karierę i osiągnęły najwięcej, bo zostały świętymi. Doszły do nieba, osiągnęły świętość w krótkim czasie. Chciałem jeszcze tak powiedzieć na marginesie, bo niektórzy uważają, że dzieci, no co tam takie dzieci, dzieci to gorsze, niektórzy mówią głupsze. Moi drodzy, ja pracowałem, cały czas pracuję gdzieś z dzieciakami, ale w szkole przez pierwsze 3 lata kapłaństwa przygotowałem do pierwszej komunii świętej i naprawdę, mimo że jest to charuwa, to trzeba też powiedzieć, że dzieci mają tyle energii, czasem humory, że to nie jest łatwa praca. Ale z starszymi dzieciakami też nie zawsze jest łatwo. Tutaj pozdrawiam siódmo-ósmoklasistów. Ale no, dzieciaki mają dużo energii, ale to, co ja odkrywam w pracy z dzieciakami, to jest to, że w niczym nie są gorsze, ani ja nie jestem w niczym lepszy od dzieciaków. Mają tyle mądrości, tyle radości, że wiele my się możemy od nich uczyć. No i to, że Kościół ogłasza niektóre małe dzieci świętymi, pokazując, że to są wzory, to są prawdziwi ludzie żyjący pełnią życia, no to znaczy, że wcale, wcale dzieci mogą być dużo, dużo lepsze i piękniej żyć od wielu, wielu dorosłych. Więc niezależnie od wieku, każdy z nas po prostu jest bratem, siostrą, nikt nie jest ważniejszy, mniej ważny. Okej, tyle tytułem wstępu. Więc moi drodzy, sylwetka kilku, kilku młodych dzieci czy nastolatków, którzy zostali świętymi albo w krótkim czasie zostaną ogłoszeni świętymi. No, jedna z najstarszych, czy najstarszego, czy taki przykład, to święta Agnieszka. Młoda dziewczyna, 12-letnia, kiedy zmarła, no, żyła na przełomie trzeciego, czwartego wieku, to mamy 293 do 305 rok, to czas prześladowań chrześcijan. No i rzeczywiście zmarła jako męczennica. Była chrześcijanką, przyjęła chrześcijaństwo, chociaż no, za to można było wtedy umrzeć. No i co więcej, złożyła też Panu Jezusowi taki ślub, że ona nie chce mieć męża, chce całe życie oddać Jezusowi. No, rodzice nie byli zbyt zadowoleni, więc próbowali jej jakby wmusić kolejnych kandydatów na męża, bo już takie młode dziewczyny były wydawane za mąż w tamtym czasie. Aż zainteresował się jeden rzymski urzędnik, któremu się młodziutka Agnieszka spodobała.
No ale ona nie chciała przyjąć jego zalotu, wobec czego on odkrył, dlaczego nie chce przyjąć jego oświadczyn. Odkrył, że jest chrześcijanką, dlatego wydał ją w ręce państwowe ze złości, z urażoną dumą. Agnieszka była torturowana, nie wyrzekła się Jezusa, została ścięta za wiarę i przedstawiana jest na obrazach z małą owieczką, barankiem, ponieważ Agnes, Agnieszka, a Agnus to baranek, bardzo podobnie brzmiące określenia. Więc mamy w niebie już taką patronkę. No i bardzo podobna historia, ale tutaj bardzo, bardzo blisko i czasowo, i przestrzennie, bo pod Tarnowem urodziła się Karolina Kuskówna, tak jej nazwisko, Karolina Kuska. Żyła w 1898 roku się urodziła, zmarła w 1914, a więc no całkiem niedawno. Miała 16 lat, jak zmarła. Żyła zwyczajnie jak prosta wiejska dziewczyna, a więc bardzo pięknie, wierząca, zaangażowana w pomoc biednym, więc zwykła, niezwykła, ale no, dowiodła swojej świętości wtedy, kiedy szła przez las, zobaczył ją rosyjski żołnierz, no i postanowił ją wykorzystać. Więc podjął próbę gwałtu, gonił za nią, nie udało mu się. Karolina uciekała, nie chciała mu oddać swojej czystości. No i w ten sposób zmarła, została zastrzelona w lesie, znaleziono po kilku dniach jej ciało i szybko zaczęto uważać ją za świętą. Zaczęto ją podziwiać i czcić jako świętą. Więc kolejna męczennica, teraz z kolei męczennik, żeby było równo, jeśli chodzi o chłopaki i dziewczyny. Tu mamy świętego Józefa, Józef Sanchez del Rio, tak pięknie to brzmi, ponieważ był Meksykaninem, żył w latach 1913-1928. To był bardzo trudny czas dla Meksyku, ponieważ trwały bardzo ostre prześladowania chrześcijan, zabraniano odprawienia mszy świętej, wypędzano ludzi wierzących, prześladowano, no i stworzył się taki ruch oporu przeciwko no, tej wersji politycznej władzy. Między innymi właśnie powstawało wiele takich wojsk partyzanckich, do których przyłączył się święty Józef. Kiedy go schwytano, no bał się oczywiście, miał dopiero 15 lat, był mniej więcej w waszym wieku, a jednak napisał piękny list do mamy, w której napisał odwagi, odwagi napisał swoim rodzicom. Powinnaś się, mamo, zgodzić z wolą Pana Boga. Umieram szczęśliwy. Udziel mi swego błogosławieństwa. Więc zobaczcie, no piękna, piękna sprawa. Tak młody, a już gotowy na oddanie życia. Również po bardzo ciężkich torturach, między innymi miał porozcinane stopy w czasie tortur, więc bardzo takie wymyślne, sprawiające bardzo dużo cierpienia, zmarł. No i jest dziś uważany za świętego, taki młody obrońca wiary.
No tak było trochę teraz krwawo, bo mówiłem o męczennikach. No to może teraz bardziej o tych, którzy nie zmarli za wiarę. No, taki ciekawy, ciekawy przykład, moi drodzy, sługa Boży, więc jeszcze oficjalnie nieogłoszony błogosławionym ani świętym, sługa Boży Matteo Farina. Jakiś telefon dzwoni. Matteo Farina, który, no tak się zaskoczyłem, bo urodził się w 1990 roku, więc gdyby żył, no to byłby rok starszy ode mnie, więc mniej więcej jesteśmy w tym samym wieku, rówieśnikami, a on już dziś jest w niebie i za niedługo będzie ogłoszony błogosławionym. No, dlaczego zmarł tak młodo? Bo ciężko zachorował, już właściwie w wieku 13 lat był ciężko chory i wobec tego nie stracił wiary. Cały czas bardzo mocno, bardzo mocno zaangażowany w relację z Panem Bogiem. No i tak piękną taką modlitwę ułożył. Ona tutaj jest. Ja może trochę przesunę, żeby zobaczyć tego naszego błogosławionego przynajmniej troszkę. Okej, może tak będzie lepiej. Więc ułożył taką piękną modlitwę, ja ją sobie tutaj zapisałem. Boże mój, mam dwie ręce. Spraw, abym jedną zawsze mocno trzymał się Ciebie, abym w czasie próby wiary się od Ciebie nie oddalił. A druga ręka, proszę Cię, spraw, by służyła światu. Zobaczmy, że on bardzo chciał pomagać, bardzo chciał służyć, bardzo chciał dawać świadectwo wiary. Mówił o sobie, że jest takim tajnym agentem Pana Boga. Chciał w swoim środowisku właśnie wchodzić jakby w różne środowiska młodych ludzi i tam opowiadać o Jezusie. Uwielbiał grę na saksofonie, uwielbiał sport. W 2009 roku zmarł. Więc zobaczcie, niedaleko, niedawno. No i zapewne za niedługo będzie ogłoszony świętym, błogosławionym, naszym patronem z nieba. Właściwie mógłby być naszym kolegą. No moim na pewno, bo jesteśmy prawie w tym samym wieku. Więc zobaczcie, święci są bardzo blisko nas. No i na deser też czekająca na proces, na ukończenie procesu beatyfikacyjnego, niejaka sługa Boża Antonietta Meo. Zobaczcie, 7 lat jak zmarła, również po ciężkiej chorobie. No, bardzo ją lubię, no bo to jest taka rzeczywiście dziewczynka z charakterem. Jak to dzieci mają często właśnie charakter, taki, no często po rodzicach i tak dalej. No to bardzo podobnie właśnie sługa Boża, przepraszam, tu jakieś dodatkowe efekty. Dzisiaj jest dużo tych różnych efektów specjalnych. Przed chwilą mi to wszystko wysiadło i musiałem nagrywać od początku, więc no mam nadzieję, że dotrwam do końca, bo dzisiaj jakoś jest ciężko. W każdym razie, moi drodzy, i znowu dzwoni telefon, więc no właśnie, tak to jest, że no ale homeschooling, prawda? Jesteśmy w naszych domach, więc no, nic to ludzkie nie jest nam obce. W każdym razie 7 lat dziewczynka, moi drodzy, więc gdy zostanie ogłoszona błogosławioną, no to będzie najmłodszą błogosławioną Kościoła katolickiego. Na razie właśnie trwa jeszcze ten proces. Urodziła się w 1930 roku, zmarła w 1937. No, dziewczynka jak każda inna, z takim bardzo właśnie tam jej siostra wspominała, że potrafiła się tak w czasie posiłku rozgrymasić, że gdy się wściekła, to potrafiła nawet rzucać talerzami, więc no przyznacie, że dziewczynka z charakterem. A jednak wszyscy widzieli jej głęboki kontakt z Panem Bogiem na modlitwie. Potrafiła rozmawiać bardzo szczerze, prawdopodobnie miała nawet objawienia, wizję Jezusa. No i opowiadała swojej mamie, że spotkała Pana Jezusa, on jej powiedział, że ma pisać listy do Niego, a on będzie te listy czytał. No więc zobaczcie, że tutaj fragment jednego z takich listów. Napisała Antonietta: kochany tato, to do Boga napisała. Kochany tato, dziś bardzo kaprysiłam. Jutro postaram się być grzeczniejsza i mam nadzieję, że spełnię wiele dobrych uczynków. Kocham cię bardzo, ale dziś skłamałam i proszę cię, abyś mi to wybaczył. Proszę cię o to z całego serca, ponieważ odczułam wielki ból. Więc zobaczcie, pisała około 160 listów napisała do Pana Boga, Maryi, aniołów. Bardzo tak z taką wielką radością i pokojem przyjęła chorobę. Straciła nogę, amputowano jej nogę z powodu nowotworu, a ona rok po amputacji postanowiła urządzić przyjęcie. No więc zobaczcie, dziewczynka niezwykła, no zmarła po tej chorobie w wieku właśnie bardzo, bardzo młodym. Zobaczcie, czasem spotykamy malutkie, malutkie dzieciaczki, a one mogą być już świętymi i mogą być bardzo ścisłym, dużo piękniejszym od nas kontakcie z Panem Bogiem. Więc moi drodzy, z jednej strony taka przestroga, żeby nigdy, nigdy, nigdy nie uważać, że dzieciaki są mniej zdolne, mniej ważne i tak dalej. To sobie zapamiętajcie do końca życia. A z drugiej strony, że wcale nie jesteśmy za młodzi, żeby być świętymi. Ale Pan Bóg ma dla nas drogę i no, życzę Wam takiego też pragnienia, by zostać świętym, by być świętym każdego dnia i dawać też takie świadectwo wiary w tych miejscach, w których Pan Bóg nam postawił. Dzięki Wam bardzo. Chyba odbiorę ten telefon w końcu. Życzę Wam pięknego, pięknego dnia dziecka. Nie jedzcie za dużo słodyczy. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.